Tato, tato, kup mi motocykl, proszę, bym sobie jeździł. Ja chcę Simsona, bym miał kask, tęczę. Synu, jestem z ciebie taki dumny. Pamiętam, jak za czasów małolata się latało tu i tam na tych Simsonkach. Sztosik. Okej, boomer. Kupisz mi, proszę, kup, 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 kup. Pizduś, o czym ty myślisz? Nie wolno kupować żadnych motocykli w tym domu. Chcesz zostać dawcą w tak młodym wieku? Nie wolno! Pizduś, jak chcesz motocykl, to musisz sobie sam na niego zarobić. Dobrze, mamo, ale w sumie jak mam na to zarobić, no? Tak się składa, że babcia potrzebuje pomocy przy kwiatkach. Pomóż jej, to na pewno ci to jakoś wynagrodzi. No okej, w sumie to lubię kwiatuszki. Ha, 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 będę miał Simsonka. Ha, ha, ha. Uuu. Dobra, no to prawa, lewa. E, no, no idę, dobra. Drin. Drin, drin. Drin. Drin, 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 kurwa, drin, drin. Ma, na chuj tak dzwonisz, debilu jebany. O, pizduś, cześć. O, cześć babciu, słyszałem, że jest robota dla mnie. Tak, wejdź do środka. To co będę robił, babciu, u ciebie? Będziesz zajmował się moimi roślinkami. Podlewał je, pielęgnował. Dobrze, babciu, a gdzie są te roślinki, co mam o nie tak dbać? Tutaj nie ma miejsca. Musiałam je dać do piwnicy. Chodź, wnusiu, pokażę ci. Tylko uważaj na schodach. Kurde, można złamać nogę. Wow, babciu, ty tak sama to wszystko tutaj zrobiłaś? Lata praktyki, wnusiu. Pół życia z dziadkiem spędziliśmy na pielęgnowaniu tych kwiatuszków. To praca marzeń. Biorę tę robotę. Na, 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 ale fajna praca. Podleję sobie kwiatuszki, ha, ha, ha. A jakby tak coś zjarać? Wszyscy chwalą, ja nie próbowałem. Dobra, w sumie to babci nie ma, skróżę na szybko, nie będzie żadnych podejrzeń. <laughs> Dobra, to teraz jeszcze zaroluję, cyk, cyk, o, o. Ale dobry towar, <laughs> hehe. Dryń. Dryń, dryń. A kto to dzwoni? Babcia tak wcześnie wróciła?
Dzień dobry, podporucznik Leszczyński z tej strony. Chcielibyśmy zbadać pańską piwnicę.
Przy, przy, przepraszam, no nie mogę państwa wpuścić, bo babci nie ma, to jest dom babci i tutaj nie ma żadnych narkotyków. Nie ma, nie ma.
Skoro nie ma żadnych narkotyków, to nie masz się o co martwić. A teraz odsuń się.
Zaraz się okaże, co to naprawdę jest. Aha, tak jak podejrzewałem.
Pójdę za to do więzienia?
Pizduś, to jest paproć, a dokładnie cała masa paprotek.
Chce mi pan powiedzieć, że wyjarałem dwa kilogramy paproci? Jebnij suba, dzwona i lajka też!